Muszę jakiegoś Sugar Rusha pomęczyć. Mam dyżur do poniedziałku, ale potrzeby służę pomocą. Może być, może, panie psychiatro, może się przydać dzisiaj pomoc. Kaftan na pewno by się dzisiaj przydał. Gates of Olympus dawaj. Nie pamiętam, kiedy on mi oddał ten Gates of Olympus. No nie, chyba z miesiąc temu jakoś mi oddał. Czym się różni Sugar Rush 1000 od zwykłego? Że możesz kupić ten super bonus.
A Massive One, Sean Jr. Insane.
Co dało, że tyle wagera? Kaczki w sumie dały dwa razy. Teraz 666 dało. Wszystko powoli daje. Co gram. Teraz pewnie Sugar Rush zabierze. O Zeus vs Hades też był. Też trochę dał. To wygra NBA? Nie wiem, nie orientuję się. Miałem zostać fanem NBA, ale jednak nie zostałem, bo nie zbudowałem sobie tego kina domowego. Był plan dobry, ale już... Okej! Okej! To jest ten dzień, to jest ten dzień. Max Win Script. Max Win Script. Dawaj, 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 dawaj. Siema gościu malinowy. Akurat dzisiaj malinowy, bo... I mam tutaj włożoną malinę i piję Absoluta Raspberry. To jest ten dzień. To jest ten dzień, panowie. To jest dzień Max Wina na Sugar Rushu. No kurwa, smaży! 1024 już tutaj. A ma 1024 jest maksymalnie, zapomniałem, kurwa, to nie kaczki. No ale dobra, no nasmażone. Kurwa, jaki win! No dzisiaj big stream. Dobrze się zapowiada. Kurwa! No Max Win Script! Max Win Script! Jak Boga kocham, kurwa! Max Win Script! Od razu się człowiek obudził. Zajebałem taki byłem, a tu... Max Win Script, zobacz. To jest Max Win Script. Ja pierdolę, tu jeszcze pomnoży to? Już to spadnie tu. Kurwa, jakby te różowe zebrało. No zobacz, jak to daje! Kurwa, o Boże! Co? Przecież to jest największy win, jaki miałem chyba na Sugar Rush. Jeszcze 9 spinów. To jest Max Win Script. To jest naprawdę Max Win Script. Nie kończ, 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 kurwa! Nie kończ! Ja pierdolę, no idealnie! Jeszcze 3 spiny. Chuj, no można się I to jest eury! To jest eury! Tak jest, tak to można oglądać te sloty. No zobacz, kurwa! To jest największy win, jaki miałem kiedykolwiek na Sugar Rushu! Kurwa! 25 500! To i tak się kurwa zaczyna. Chuja, nie ma.